Witam Państwa bardzo serdecznie. Z Wami Olga Zaliziecka, dystrybutorka firmy Coral Club. W tym filmiku pokażę Wam unikatowy zestaw na oczyszczanie jelit i na poprawę pracy układu trawiennego. Zakłócenia pracy jelit mogą stanowić przyczynę złego samopoczucia, takiego jak stres, zmęczenie, otyłość i nawet depresja. Twórcą programu jest rosyjski doktor nauk medycznych pani Olga Butakowa przy pomocy firmy Coral Club. Suplementy diety, z których składa się ten zestaw, wyprodukowano w Stanach Zjednoczonych za standardem GMP. Zdrowy układ trawienny to mega kompleksowe podejście do oczyszczenia jelit i do poprawy procesów trawienia. W przeciwieństwie do Colovady, podczas stosowania programu Zdrowy układ trawienny my nie pijemy koktajle z glinką kaolinową i nie musimy głodować. Otwieramy pudełko. I mamy tutaj instrukcję, jak stosować ten produkt z jednej strony. Tutaj bardzo dobrze schematycznie pokazano, jak i kiedy stosować suplementy. I ogólne zalecenia żywieniowe z drugiej strony. Ja osobiście bardzo lubię, kiedy w takich instrukcjach mam listę zabronionych produktów spożywczych. Tutaj akurat jest ta lista. Do rzeczy często mnie o to pytacie. Tak więc patrzcie, czego nie można będzie jeść podczas kuracji. Dań smażonych, tłustych produktów, pikli i marynat, ostrych sosów i przypraw, kwaśnych owoców i warzyw, kiełbas, produktów wędzonych, półproduktów, alkoholu, mocnej kawy i herbaty, napojów gazowanych, warzyw i owoców gazotwórczych, takich jak winogrona, kwasola, kapusta, drożdżówek, słodkich wypieków z białej mąki, słodyczy, mleka. Kuracja trwa 30 dni. Dlaczego ten zestaw jest mega kompleksowy? Bo zawiera 19 produktów, w tym najlepszych produktów firmy Coral Club. Program zawiera 15 witamin, 11 minerałów, 26 składników roślinnych, 8 enzymów, omega-3, probiotyki i bardzo ważne aminokwasy, takie jak tauryna i L-karnityna. Zamówić i otrzymać konsultację indywidualną można u nas na stronie www.zdrowiekoralowe.pl albo telefonicznie. Informacje są od razu pod tym filmikiem. Program składa się z trzech etapów, jest bardzo prosty w stosowaniu. Każdy etap ma różne cele i na każdy etap przewidziano po 10 dni przyjmowania suplementów z obowiązkowym uwzględnieniem zaleceń żywieniowych. Etap pierwszy. Otwieramy pudełko o numerze 1. Celem tego etapu jest delikatne oczyszczenie jelit, normalizacja stolca. Organizm pozbywa się substancji toksycznych i pasożytów.
Tutaj mamy takie środki oczyszczające. Czarny orzech, lucerna, kaskara sagrada, szakłak amerykański, coral burdock root, korzeń łopianu. Mamy jeszcze tutaj aminokwas coral carnitine, zaferan, kurkuma, papaja, enzym trawienny. Jeszcze do tego trzeba stosować superflorę, probiotyki i coral lecytynę. Popijamy to wszystko wodą Coral Mine w saszetkach. Tutaj akurat jest 10 saszetek. Jak skończyliśmy pierwszy etap, przechodzimy do pudełka numer 2. Celem drugiego etapu jest odbudowa pożytecznej mikroflory jelitowej, poprawa trawienia pokarmu i przyswajanie substancji odżywczych, detoksykacja i regeneracja wątroby. Otwieramy i znów mamy jeszcze 10 saszetek Coral Mine, woda koralowa, którą musimy pić 1,5 litra dziennie. Mamy już Coral Magnesium, magnez, asymilator, to jest bardzo fajny produkt enzymów trawiennych, Coral Artichoke na wątrobę i jeszcze mamy taki produkt przeciwutleniacz Aqua Ox. Do rzeczy, ten produkt Aqua Ox ma rewelacyjny zestaw. Do składu wchodzą wyciąg z granatu, jagody acai, wyciąg z ziaren kakaowca i z liści rozmarynu. Każdy z tych składników ma bardzo pozytywny wpływ na nasz organizm. Pamiętajcie o tym, że woda z Coral Mine to bardzo ważny element tej kuracji. Po drugim etapie bierzemy się za ostatni, trzeci etap. Ten etap ma na celu normalizację funkcji trawiennej, odbudowę mikroflory jelitowej, optymalizuje się równowaga witaminowo-mineralna, procesy metaboliczne osiągają normy. Na tym etapie kontynuujemy z probiotykami Superflora, pijemy też lecytynę. Mamy 10 saszetek znów Coral Mine wody koralowej. Mamy siarkę. Mamy Coral Magnesium, magnez. Mamy omegę 3.
Koral taurina, aminokwas, koral lucerna, alfa-alfa, spirulina i enzym trawienny papaja. Otóż zestaw dedykowany Zdrowy układ trawienny to naprawdę idealny, dobrany i dopasowany program, który może stosować każda osoba. Oczywiście oprócz kobiet w ciąży i karmiących piersią. Zamówić ten zestaw można u nas na stronie www.zdrowiekoralowe.pl albo telefonicznie, informacje będą pod tym filmikiem. Też można zamówić u naszych dietetyków, z którymi my współpracujemy. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jak zawsze życzę Wam zdrowia. Zobaczymy się już niedługo w kolejnych filmikach na kanale Zdrowie Koralowe. Pamiętajcie kliknąć na subskrypcję i lajka. Pa, pa!